Wróciłem właśnie z W C Q Wrocław do domu, więc e, pora na szybki deck profile. Grałem Sprightem, po Swissie byłem pierwszy, po Top Cucie byłem drugi. Pokażę szybko, czym grałem. Wielkich zmian od Gdyni nie ma. trzy Blue, trzy Jety, trzy pozostałe Sprighty, trzy startery, Smashers, pięć Nimbli, trzy Bobry, dwa Anglery, trzy Żaby, trzy Prospy, sześć Bystiali, trzy T T T, trzy Ekony, trzy Droplety i Change of Heart. W ekstra grałem e, Sprinda, dwa Elfy, dwa Gigantiki, Żabę, e, Mannequin Cata, Omnibimaru, Cat Shark, Gymbuster, e, Zeus Package, jeszcze dwa linki. W side grałem Going First Double Crossa, na tier grałem sobie to, side'owałem sobie trzy Dark Rulery, trzy Lightning Stormy, tego wcześniej nie grałem. Side'owałem dwa dodatkowe Smashers, to jako target pod kota Going First i Tuner Extender, jak potrzebuję synchro playów. Dzięki za oglądanie.